Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj projekt denko taki okołoświąteczny, ponieważ nie wiem, czy dodam go przed, czy już po świętach. Pokażę Wam produkty, jakie w ostatnim czasie udało mi się zużyć, więc myślę, że już nie przedłużamy, zaczynamy. Pierwsze trzy rzeczy, które udało mi się tutaj od razu do miniaturki wychwycić, to zapachy. Pierwszy z nich Daisy, marca Jacobsa Oh So Fresh. Przepiękny letnio-wiosenny zapach. I ja nie jestem ekspertem od opisów y, zapachów, natomiast ten był bardzo świeży, bardzo lekki, bardzo dziewczęcy. Y, naprawdę śliczny zapach, koniecznie zwróćcie na niego uwagę. Jeżeli poszukujecie czegoś idealnego na lato, na wiosnę, no to ten zapach to jest po prostu kwintesencja i idealne odzwierciedlenie tego właśnie okresu moim zdaniem. To była dość duża pojemność, ponieważ miała siedemdziesiąt pięć mililitrów, starczyła mi na dość długo. No ale był naprawdę cudo, cudo. Mam nadzieję kiedyś do niego jeszcze powrócić. Kolejna rzecz to jest mgiełka do włosów. Miss Dior była tak intensywna w swoim zapachu, że też naprawdę śmiało to mogło służyć jako taka woda toaletowa. Naprawdę piękny, to już powiedziałabym, że taki dość kobiecy zapach, ale jednak wciąż delikatny. Nie duszący, jeżeli nie lubicie, nie jakiś taki mm, kwiatowy, taki powiedziałabym bardziej ta, z tych pudrowych. Jeszcze raz. Tak, taki pudrowy, dziewczę, kobiecy zapach. On mi się kojarzy nawet z takimi letnimi wyjściami, wiecie, wieczorową porą, ale też śmiało możemy go używać chociażby też jesienią, bo jest to zapach już dużo, dużo cięższy niż ten. Takie jest moje odczucie. Ale cudowny, naprawdę cudowny, tak więc Wam polecam. I kolejny zapach, on zalegał po prostu w moich zbiorach. Tutaj jeszcze nawet go trochę zostało, ale ja już po prostu nie mogę go używać, nie daję rady. To jest Beyoncé Heat i kiedyś mi się podobał, natomiast teraz no totalnie jakoś nie mój klimat. Musicie sobie go powąchać. To jest już taki naprawdę ciężki dość zapach. Dziwny, <laughs> dziwny. Nawet nie wiem, jak Wam go opisać, ale myślę, że ten zapach już chyba wiele z nas zna, ponieważ na rynku jest bardzo, bardzo długo. No, w każdym razie troszeczkę taki średnio jak dla mnie. Moje uzależnienie ostatniego czasu, czyli żele pod prysznic z Isany i jak widzicie wersja mm, takich różnych owoców. Mamy tutaj oczywiście jogurt, tak jak jest to napisane, ale mamy także pomarańcze, maliny, truskawki i wiśnie. I ten zapach jest obłędny, przepiękny, kojarzy mi się z latem, jest to taki powrót właśnie do lata. E, uwielbiam, uwielbiam i teraz zużywam już trzeci. Tak więc no, z Altery przerzuciłam się chwilowo na Isanę, aż mi się ten zapach po prostu znudzi. Znów Isana i tym razem dwie odżywki do włosów.
Tę odżywkę Wam polecałam w ostatnich ulubieńcach i cały czas ją polecam i cały czas uważam, że jest cudownym produktem, a tą miałam już kilkakrotnie i jest ona z dodatkiem olejku arganowego, ale na pewno nie jest tak fajna i intensywna i cudowna jak ta, tak więc no polecam. W każdym razie zachęcam Was, żebyście poznały ofertę odżywek Isany, ponieważ są to bardzo fajne produkty i bardzo tanie produkty. Kolejna rzecz do włosów, czyli Gliss Kur. Jest to ekspresowa odżywka regeneracyjna, bardzo przeze mnie lubiana i kiedyś dawno temu Wam o tym wspominałam. Ona ma tak piękny zapach, ja po prostu ją uwielbiam chyba głównie za zapach, ale działanie również fajne, bo, bo tak ładnie ujarzmia włosy. Jest odżywką taką dwufazową, należy ją wstrząsnąć przed użyciem, no i wtedy sobie rozpylić na włosach. Bardzo, bardzo fajna. Uważam, że to jest najlepsza odżywka, jeśli chodzi o te w sprayu marki Gliss Kur. Następna rzecz to jest kosmetyk naturalny marki Apis. Jest to polska marka. Jest to nawilżający żel do mycia twarzy z, kwias-, z kwasem hialuronowym. I powiem Wam szczerze, że ten produkt zrobił, e, jeśli chodzi o mnie, efekt wow. E, po umyciu buzi, on, on może tak, on nie radzi sobie z demakijażem twarzy, absolutnie. On może umyć Wam już twarz, ale mm, która jest pozbyta makijażu po prostu do cna. Wtedy tak to ładnie tą twarz jeszcze, wiecie, dopielęgnowuje, o może tak, ale jest idealnym produktem do mycia buzi rano, właśnie z produktów, które na noc sobie nałożyłyście. I co ciekawe, on nie ściąga kompletnie skóry i ten kwas hialuronowy, mm, mam wrażenie, że powoduje to, że, że zostaje ta skóra taka mięciutka, gładka i że czuć nawet w jego konsystencji, że ten dodatek tego kwasu hialuronowego tam jest. Ten żel jest po prostu taki bardzo treściwy. Naprawdę ja wyczuwałam tą różnicę pomiędzy tym a innymi żelami bez tego <laughs> dodatku właśnie. Mm, przepięknie, przepięknie e, koił twarz, e, przepięknie ją pielęgnował. E, naprawdę świetny, świetny produkt, polska marka, tak więc zachęcam, żebyście e, zwróciły na niego uwagę mm, kiedyś. I bardzo minimalistyczne, e, zachowane w chłodnej tonacji opakowanie również przypadło mi do gustu. Co fajne, mamy pompkę, końcóweczkę już oczywiście miałam odwróconą do góry nogami i wydobywałam sobie, odkręcając ten produkt, ale mimo wszystko bardzo fajna forma, bo też bardzo higieniczna. Kolejna rzecz to puder i tak czekałam, aż go skończę, żeby Wam <laughs> coś o nim więcej powiedzieć. Jest to miyo I Feel Mint Mineral Loose Powder. Myślałam, że to będzie następca tego produktu z miyo, który uwielbiam, tego pudru z miyo, który uwielbiam, czyli tego zwykłego, transparentnego. Nie było wtedy tamtego, więc sięgnęłam po ten. Skoro stwierdziłam, że tamten mnie nie zawodzi, to może i ten się sprawdzi, ale to, to był tak dziwny produkt. Ja go zużyłam, bo ja, jak wiecie, bardzo nie lubię marnować rzeczy, no chyba że już coś się wybitnie u mnie nie sprawdzi, to wtedy nie. On mi krzywdy nie zrobił. On mi krzywdy nie zrobił absolutnie, ale zapach miał tak dziwaczny, No normalnie jak jakiś talk do stóp. Naprawdę przedziwny zapach. No, oczywiście on nie był wyczuwalny już później na samej twarzy, natomiast jak odkręcimy opakowanie i powąchamy, no to wtedy go czuć. I swoją też konsystencję miał dziwną. On tak jakby nie był dobrze zmielony. Nie wiem, takie jest moje zdanie. Był biały jak mąka. Troszeczkę rozjaśniał podkład, nie powiem, że nie, chociaż moim zdaniem nie powinien tego robić. No ale ten zapach totalna masakra i musiałam go w ciągu dnia poprawiać, co w przypadku tego normalnego pudru z miyo nie ma miejsca. Ja go po prostu mam cały dzień na sobie i ja poprawek żadnych dokonywać nie muszę. No a w tym tak nie było. On niestety powodował, że moja skóra i tak, i tak za godzinkę, dwie się świeciła, błyszczała. Tak więc średniawka, na, no po prostu go w ogóle Wam nie polecam. Może nie spróbujcie, tylko za tę cenę nawet i tak, i tak go nie kupujcie. Był bardzo tani, owszem, ale to nie jest produkt warty jakiegokolwiek zainteresowania moim zdaniem. I następna rzecz to jest anyżowa ziołomyjka, płyn do higieny intymnej, marka Dla Kosmetyki, e, również marka polska i powiem Wam szczerze, że tym produktem tak się zauroczyłam, tak bardzo, że bardzo chcę do niego wrócić. Jak tylko zużyję to, co mam e, w tym momencie, to mam ochotę naprawdę kupić pełnowymiarowe opakowanie. On miał... On miał tak intensywnie ziołowy zapach. Ja wiem, że nie każdy lubi ziołowe zapachy. Mi one nie przeszkadzają, wręcz przeciwnie. Ja je całkiem, całkiem <laughs> lubię. I ten anyż był tutaj bardzo mocno wyczuwalny. Świetny produkt, naprawdę świetny produkt. Warto zwrócić moim zdaniem na niego uwagę. I tutaj mamy, kochani, aż osiemdziesiąt pięć procent świeżego naparu z ziół. Cudowna rzecz. On się nie pieni. To nie jest, to nie jest taki produkt do higieny intymnej, jakiego byśmy oczekiwali, jaki, do jakich jesteśmy przyzwyczajeni. O, może tak? To jest właśnie taki... Tak, no jakbyśmy sobie zrobiły napar, tylko jest gęstszy i e, właśnie mm, traktowały swoje okolice intymne takim oto naparem. Tak więc mega, mega sprawa. Pierwszy raz miałam z takim produktem do czynienia, ale bardzo, bardzo przypadł mi do gustu. I te rzeczy muszę Wam pokazać, chociaż opakowania już nie wyglądają <laughs> zachęcająco. Ale zobaczcie, jedno opakowanie, drugie i trzecie. Domyślacie się, co to jest? Tak, kochani, to są kule z marki Organic do kąpieli. One pachną tak obłędnie, że po prostu ja nie jestem teraz w stanie powiedzieć Wam, który zapach urzekł mnie najbardziej, bo wszystkie były cudowne. I miałam tutaj Bloom Essence, miałam tutaj Orange and Chili i miałam tutaj Black Orchid. Wspaniałe kule i one mają w sobie takie drobinki, ale to nie jest brokat, absolutnie to nie jest brokat, to są takie bardzo połyskujące drobinki które oczywiście osadzają się na wannie, pływają sobie po tafli wody, osadzają się później na skórze, ale to wygląda tak obłędnie, On, to, to, to jest taka magia w kąpieli, naprawdę. Ja, jak wiecie, swego czasu, może nie, nie wiecie, bo te filmy są już skasowane niestety, ale dawniej, jak nagrywałam na YouTube, opowiadałam Wam, że jestem oczarowana i wręcz zakochana w marce Lush. Strasznie lubiłam ich produkty, ich bomby do kąpieli, no ale ze względu na to, że teraz już bardzo rzadko bywam w Niemczech, nie chcę tego też zamawiać przez internet, bo to wychodzi w ogóle jakieś absurdalne sumy za zwykłą kulę do kąpieli, no to niestety nie, nie, nie miałam w ostatnim czasie właśnie produktów do kąpieli marki Lush, ale stwierdziłam, że spróbuję sobie tych. Teraz już mam dwulatkę, już e, częściej mogę sobie pozwolić na taki rytuał kąpieli właśnie, nie tylko szybki prysznic. Tak więc e, powróciłam sobie do tych e, takich moich seansów re- relaksacyjnych w wannie. No i mamy te kule, one są cudowne, zostawiają taką cudowną warstwę na skórze, że tak naprawdę po, po kąpieli w tych kulach nie musicie już używać balsamu. Ja je dzielę sobie na, na dwie części i one, one są praktycznie oddzielone. Jak rozetniecie opakowanie, ona sama, ta połówka Wam odpada, ale myślę, że na upartego możecie je podzielić na części cztery. Ja natomiast bardzo lubię ten intensywny zapach, jak ta woda jest tak przepięknie zabarwiona, no i w ogóle, wiecie, tak sobie to tłumaczę, po prostu szybciej mogę kupić kolejne. W każdym razie, tak, jeżeli się uprzecie, możecie śmiało skorzystać z nich cztery aż razy, bo są moim zdaniem bardzo, bardzo wydajne i są po prostu cudownymi produktami, bardzo dorównującymi tym marki Lush. I ostatnia rzecz, jaką chciałam Wam tutaj pokazać, to jest moja bardzo lubiana maskara wibo Growing Lashes, czyli ta zielona. Strasznie ją lubię, to jest moje któreś opakowanie, któryś raz już Wam o niej mówię. Taka cieniutka silikonowa szczoteczka, a naprawdę działa na rzęsach cuda. Teraz mm, mam maskarę z Eveline i coś tam jeszcze chyba w kolejce czeka, tak więc na razie do niej nie wracam, ale bardzo lubię ją kupować na tych promocjach w Rossmannie, wiecie, tam minus pięćdziesiąt pięć czy ileś, to wtedy to w ogóle jest maskara za grosze, a jest naprawdę świetna. To jest nie tylko moje zdanie, więc... Cóż, coś w tym musi być. I to już wszystkie moje zużycia kosmetyczne. Jak widzicie, wszystkie te produkty prawie e, bardzo podbiły moje serce. Ja staram się naprawdę wybierać produkty, które e, spełnią moje oczekiwania i, i które będą mi się podobały. I dlatego też coraz rzadziej trafiam na buble. Jeżeli mam produkt, który widzę, że nie jest chociażby w jakimś stopniu przeznaczony dla mnie, dla potrzeb mojej skóry, to po prostu go oddaję komuś innemu i wtedy unikam też rozczarowań. Tak więc takie mam założenie, dzięki temu naprawdę mogę się z Wami tutaj dzielić e, takimi perełkami. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Nie zapomnijcie proszę o subskrypcji, o łapce w górę oraz komentarzu. Mam nadzieję, że zostawicie po sobie jakiś ślad. To mnie szalenie motywuje i to mi też oczywiście ogromnie pomaga.